Odebrać drużynie amerykańskiej i nie opuścić tej swojej, dla niektórych, ostatniej szansy olimpijskiej.
To na pewno, między innymi dla Żyby.
Oraz oczywiście czek opiewający na kwotę $500,000.
No ale teraz wielcy zwycięzcy tego turnieju już gotowi do wskoczenia na podium.
And the check for $500,000 for Team Brazil.
Raz wygrali Ligę Światową w 2002 roku. Przeszli jak burza tegoroczną ligę. Tylko jedno spotkanie przegrane w interkontynentalnej fazie. Tutaj nie przegrali żadnego meczu.
Jeszcze raz wielkie brawa, reprezentacja Brazylii, Team Brasil!
To jest reprezentacja Rosji. Jeszcze ten czek na $500 000 dla Brazylijczyków. Ale za chwilę Rosjanie będą na najwyższym stopniu podium.
Szanowni Państwo, Panie i Panowie, tytuł mistrza oraz złoty medal Ligi Światowej FIVB 2011 zdobywa reprezentacja Rosji!
2011 FIVB World the gold medal goes to
Rosja wygrywa Ligę Światową 2011, jak najbardziej zasłużenie. Znakomity zespół.
Tak, zespół, który pokazał, jak połączyć siłę, wykorzystać warunki fizyczne, może najlepsze nawet na świecie.
Honorory wręczy
No i my, Wojtek, właśnie, dokończ.
pan Stanisław Szewczenko w towarzystwie ministra sportu pana Adama
I to wszystko zgrać w jedną całość, bo w siatkówce wygrywa zespół.
A my możemy mieć taką malutką
Giersza.
The medals will be presented by Mr.
satysfakcję. Co prawda po przegranych spotkaniach takiej satysfakcji nie powinno się mieć, ale walczyliśmy z Rosją wczoraj w wielu fragmentach jak równi z równymi.
Stanisław Szewczenko, FIVB board member, accompanied by Mr.
I kto wie, czy ten mecz, a nawet na pewno już wiemy, że ten mecz zbudował
Adam Giersz, the Minister of Sport of Republic of Poland.
Stanisław Szewczenko,
wiarę w sukces w walce
Na dzisiejszy mecz.
prezes, szef Rosyjskiej Federacji, jako pierwszy kapitan drużyny Taras Kieje, Dmitrij Muserski,
przeciwko Argentynie, no, która grała wspaniale, ale ostatniego meczu nie wytrzymała pod presją gry naszych chłopaków.
Dekorowani Rosjanie.
Dmitrij Ilnych, Nikołaj Apalikow, Siergiej Grankin, Denis Bilinkow, Aleksander Sokołow, Aleksander
Dmitrij Ilnik dobre zmiany dzisiaj dał w zespole. Nikołaj Apalikow, Taras Ktiej, Sergiej Grantazi i Andrea Gardini.
Puchar Mistrza Ligi Światowej, czek oraz proporczyk wręczą wiceprezydent FIVB Teofanis Tsioklis wraz z Mirosławem Przepelskim, prezesem Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
I nagroda pieniężna w wysokości $1 000 000.
The World League Champion Trophy, the check and the fanion will be presented by Mr. Teofanis Tsioklis, FIVB Executive Vice President, accompanied by Mr. Mirosław Przedpełski, President of the Polish Volleyball Federation.
Prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej wręcza puchar Tarasowi Chtiejowi,
Puchar w ręce Tarasa Kieja.
kapitanowi reprezentacji Rosji.
Teraz okolicznościowy propozyt
No myślę, że Rosjanie bardzo doceniają ten sukces. No w tym momencie natychmiast stają się faworytem kolejnych imprez światowych.
No, mamy Mistrzostwa Europy.
Champions 2011.
Zobaczymy, jak sobie poradzą.
Na ostatnich mistrzostwach Rosjanie dopiero czwarte miejsce po tym półfinale z Francuzami.
Rola faworytów nie jest łatwa. My bronimy tytułu, ale obiektywnie mówiąc, to oni będą na pewno przedstawiani w roli jednych z głównych faworytów.
No teraz na pewno tak. Widzieliśmy, co potrafią.
Opiewający na kwotę $1 000 000 główna nagroda ekipowej w Lidze Światowej 2011.
Ladies and gentlemen, $1 million check.
$1 000 000 dla reprezentacji Rosji.
Szanowni Państwo, Panie i Panowie, zgodnie z tradycją, zgodnie z obyczajem i zgodnie z ceremoniałem, proszę wszystkich o powstanie przed hymnem narodowym.
Hymn narodowy
Ladies and gentlemen, please rise for the playing of the national anthem of Russia.
Rosji.